A więc dzień na spontanie ogólnie. No i tak sobie jeździmy z Ninią i odkrywamy nowe miejsca. Ogólnie postanowiliśmy sobie pojeździć i poodkrywać nowe miejsca. I wjeżdżamy wszędzie tam, gdzie jeszcze nie byliśmy i odkryliśmy taką fajną jakąś osadę rybacką. Znaczy nie wiem, czy to jest osada rybacka, ale jest pełno łódek rybackich. O, Holy Father, tam jest łódka Holy Father. No i zobaczcie tutaj. Jest kawałek plaży dosyć fajnej. Palmy muszą być. Jest rybak na łodzi rybackiej. Jest teren ogrodzony, może tam jest jakiś rezerwat przyrody lub ryby hodują, nie wiem, nie znam się. No i widać Apo Island, tam gdzie żółwie są duże. Popłyniemy tam niedługo, nie bójcie się. O, stąd nawet widać Mindanao. Pierwszy raz widzę z Siquijor Mindanao. No dobra. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z tej perspektywy. Możemy się przejść kawałek po plaży. O, można się zrelaksować. Można się zrelaksować, jest miło. Tak. Piękne okoliczności przyrody muszą być. No. O, Siquijor jest fajne, wpadajcie na Siquijor. Bierzemy motor i jeździmy, lub bierzecie motor i jeździcie sami. A więc do następnej miejscówy. Hej! Chcieliśmy wam pokazać fajne miejsce. Nazywa się Paradise Bay, czyli rajska zatoka. O, w rzeczy samej. Muszę się streszczać, bo bateria się kończy, więc nie będę dużo mówił, tylko pokazywał bardziej będę. To jest w Lazi. Cały czas wyspa Siquijor. Piękne miejsce. Ja akurat takie skały połączone z morzem uwielbiam. Patrzcie, nawet można sobie zejść. Tutaj jest zejście dla śmiałków. Tam można sobie pójść. Tam są rozłożone liście kokosa. No, kokosa. Ninia mówi na to fucking place. No, ale my tam nie schodzimy. No, chcieliśmy wam tylko pokazać widoki. Patrzcie jeszcze chwilę na widoki. Usa.
Latają sobie jakieś jaskółko podobne ptaki. Nie no, któregoś pięknego dnia trzeba będzie się tam wybrać i zrobić piknik gdzieś pod tymi palmami w cieniu, bo na słońcu to będzie za gorąco, ale po prostu no miejsce piękne. Cudowne. No. Dobra. Minuta 33 wystarczy. Trzeba oszczędzić baterię na kolejne miejsce. Także zapraszamy na Siquijor. Wpadajcie. Nie miejcie pretensji, że krótki film, bo mało baterii, więc trzeba kończyć. Ostatni rzut.